O nie, jeden nam idzie. Uważaj! Masz loa.
Planting A.
Ej, zapali się.
Też się palisz.
Ej, under! Under.
Last player standing. One enemy remaining.
No time, no time.
Jaki gnój!
Sage low.
No kurde! A ja w ogóle setupu nie ustawiłem.
I mam.
O! Chuj! Nie, przepraszam, ta Fade rusza się jak bot. No ale przynajmniej nie ma troli, jak wczoraj.
Sage to chyba Grim, ma fajną kosę. Widać mnie czy nie?
Nie.
Okej, słyszałem planta.
O!
Smak? Mnie jest.
Player standing.
Nice.
Ajajaj, ale ładnie ta. <laughs> Ta fejtka strzeliła z opa i we mnie nie trafiła. Ej, myślisz, że Frenzy to dobra broń?
Trochę fajniejszy Stinger.
A.
O! Zabijamy? Myślisz, że damy radę?
Lecimy z nim.
No! Ostatni raz tym grałem.
Ghost lepszy?
Go on echo maybe.
Tak. Klasik, klasik. Darmowy. O, zniszczyli mi trapa. Three. Ha!
Oni bardzo dobrze grają, nie? Bardzo ciekawie.
Two middle.
Mordo, i Brimstone jest dobry, to muszę powiedzieć.
O.
Po. To gdzie jestem? Tu będzie wall. <laughs> Może nie ten, o którym myślałem, ale jest wall. Kurde, nic go nie trafiłem.
Smokes on A. It's A.
Dry N, A, dry A.
Reyna 1 HP.
Ha! Dobrze. Ej, myślisz, że ktoś się w to złapie?
Szczerze? To jest bardzo możliwe.
A, jeszcze jeden.
Żyję, nie żyję.
No, oni po prostu chcą pracować u blowka, co nie?
Wow! Tak <laughs> gra jak niby Iron, ale czasami taki radiancik się odpala.
DSS?
Jezu, czemu on strzela przy celowaniu? Nie.
Ja się dziwię, że to w ogóle nie jest jakby 5 stack.
Vandal. Wydaje, że po prostu u nich więcej osób rozmawia nie jak u nas. Co? Jezu.
Down B. Last player.
No co? Masz plecy! Jak on przeszedł?
Spike down mid.
O nie, co jest? Jezu.
Last player standing. One enemy remaining.
Był tutaj.
Kurde, ale mi heada dał.
Smurf.
Spike down mid.
Ale heada dał koleś. Ja wychylę i też dostanę.
Tutaj masz.
Dzięki. Co ta Sage zrobiła ich? Co jest?
O stary 2.15. Ja będę mieć minus 31.
Ej, ale w sumie w zasadzie ale nie, bo ty coś robisz jednak, no. Masz te asysty, jakoś pomagasz i tak dalej. Pa. Wiedziałem. A pomógłbyś? No. Ja cię, a ponoć stówę miała. What a movement. Klas. Klasa światowa. Nie no, ta Sage'ka nie ma aż tak słabego movementu jak ta nasza.
Killjoy.
<sighs> Fadę. <laughs> Proszę ej. Nie, to nigdy nie wychodzi.
Raśnej, raźnianej.
Ej, wiesz jak on będzie raszował?
Zawsze wychodzi różbę.
On będzie celował? Będzie celował? Skakał i strzelał w biegu.
No śmiał.
No kurde! Kupiłeś Fantoma i tyle samo hajsu. Ej, heal me. Can you heal? Thank you.
Zobacz, jakie na nas warmy.
Panato, panato.
Chodź.
Koleś, zanim on pójdzie rozbrajać, to wejdzie w moje trapy.
No fake 124 ding. W ogóle, bo ja słyszałem, że mu dinka strzeliłem. Jakby był inny dźwięk za dinka.
No, no bo taki jest, bo jest inny dźwięk. Gdy strzelisz w głowę. Przepraszam!
No akurat Phoenix mi wali głowę.
Co? Przepraszam, jaki fart!
Co jest, bro?
O! Dobra, wybrał mądrze. Uhuhuhu.
Jak w Fortnite 30 HP.
Jezu, zesrałem się, popatrzyłem się na mapę! I coś mi wyskoczyło na ekran.
Ale div.
No skanuj! I nawet przy tym musi celować. Kurde, muszę się podrapać.
Low HP one.
No nie!
Report. Report him, please.
Bro.
One enemy remaining.
O, ale kiera.
To jest na B.
A Spike na A. <laughs> Zabija go Fejtka, która jest, nie wiem, jakimś mistrzem Marshalla.
Przecież ja się nie odzywam.
Ta Fejtka to jakiś geniusz jest.
Standing.
Primo bity w drzwiach.
Kurde, wie o Jezu o mnie.
One enemy remaining. Clutch.
Było blisko.
Mordo. Ja to miałem wszystko pod kontrolą.
I ten operator na wysokich wygląda gorzej.
A ty masz wysokie?
No.
Ja wychylam i ginę.
Sejczka ma spajka.
Ripo. Mordo. <laughs> A mi trafia od razu.
Leczy się śmieciu.
Spike down mid.
Wyskanowany.
<laughs> Jeszcze go złapał Wilko. Thank you for game.
No kurde, trochę kupa.